Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Masz dziwne oczy, nie patrz tak na... Nie patrz tak na mnie! Kituszki se zrobi i myśli, że świetna jest. Słuchajcie, ostatnie odcinki z listy dziwnych, porąbanych bądź powalonych modów niesamowicie wam się spodobały, dlatego dzisiaj walniemy sobie rekord i pokażę wam aż osiem, lekko mówiąc, dziwnych modyfikacji. Także mam nadzieję, że zostawiłeś taką łapeczkę w górę, bo znaleźć ich nie było łatwo. Także, także zostaw taką łapkę i możemy przejść do oglądania. No dobra, słuchajcie, także zaczniemy sobie od najprostszych modyfikacji, które dodają najmniej rzeczy i, i są so głupie. Także od czego sobie zaczniemy? Słuchajcie, czy kiedykolwiek w waszym Minecrafcie, gdy sobie graliście, mieliście przekonanie, że czegoś wam brakuje, brakuje wam pewnej takiej nuty realizmu, pewnej takiej rzeczy, która jest z nami przez całe życie, która cały czas jakby tutaj dotrzymuje nam kroku. O czym ja gadam w ogóle? Może po prostu wam pokażę, bo tak będzie prościej. Weźmy sobie na przykład kurę, weźmy se świnkę, weźmy se krówkę. Krówka też mogłaby być, jest tu krówka jakaś. Krówka. O, pięknie, może być też krowa. I wypuśćmy je tutaj na pastwisko, co by se polatały troszku. I zaraz wam pokażę, o co chodzi i co to za świetna modyfikacja, bez której moim zdaniem faktycznie Minecraft nie może istnieć, bo brakuje mu wtedy realizmu. Więc o co chodzi? Co wam chcę przekazać? Co tak bardzo tutaj ukrywam? Jakby możecie się chyba domyśleć powoli, mi się wydaje, o co chodzi. Chodzi o to, że każdy mob, znaczy jeżeli chodzi o te takie jakby zwierzęta, tak? Czyli owieczka, krowa, świnia, kurczok, będzie waliła kloca w naszym świecie. Tak, jakby to nie ma tak, że damy świnką jeść i robią kupę. Teraz wszystkie zwierzęta chodzą i robią kupę. No. No świetna modyfikacja, słuchajcie. Jakby jest niesamowicie realistyczna, jak sami możecie zauważyć, kurczak nasrał więcej niż on sam jest wielki jakby tutaj. To, ja nie wiem jakim cudem przecież tego kloca walnął. O, ale jeszcze inne te zwierzątka nie nawaliły kloców, więc chociaż tyle, ale no jak widać, kurczak lubi sobie walnąć kloca i się w tym taplać, także tak <laughs> wygląda pierwsza niesamowita modyfikacja. Jakby listę modów macie oczywiście w opisie. Polecam wam sobie zainstalować, no bez tego Minecraft, no moim zdaniem nie może tutaj istnieć, jakby żadna paczka modyfikacji, nie ma sensu. I przejdźmy dalej od razu do kolejnej modyfikacji, która też jest związana z mod- ze zwierzętami. Mm, oczywiście żadnej modyfikacji z tych, co dzisiaj wam przedstawiam, jeszcze nigdy nie pokazywałem, więc wszystkie są nowe. I co ta modyfikacja kolejna nam dodaje? Dodaje nam na przykład możliwość kradnięcia. Tak, ale nie, nie chodzi o kradnięcie rzeczy ze skrzynek, czy kradnięcie y, ludziom rzeczy z ekwipunku, czy okradanie villagerów. Nie, tutaj chodzi bardziej o Kradnięcie na przykład świni. <laughs> Serio. Jakby... <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda. W sensie, mamy modyfikację, dzięki której możemy łapać sobie zwierzęta i je przenosić. Nazywa się ona, mm, słuchajcie, Carry On, bardziej tej opiekowanie się, że możemy na przykład uratować zwierzę, ale to, to mało kto będzie chciał ratować zwierzęta, bardziej każdy będzie chciał je po prostu sobie ukraść do domu, nie? Przynajmniej ja bym tak robił. No to jest świetne, że możemy sobie wziąć kurczaka i zanieść go na przykład do siebie do farmy, ale to jest tak głupie, jak to wygląda w ogóle, że tak się biega z takim kurczakiem. I dosłownie każde zwierzę możemy teraz wziąć i zrobić z nim to, co będziemy chcieli. E, te zwierzęta jakoś się bardzo chcą kupę robić. Jeden kurczak zrobił i reszta już się załatwić nie chce. Masakra. Nie wiem, o co chodzi. W każdym razie... <laughs> Nie wiem, naprawdę, to jest tak skomplikowane. Jakby bierzemy sobie go pod pachę, niesiemy i elo. W ogóle latamy z krową, która jest w ogóle mniejsza w naszych rękach, tak czy nie? Tak, jest mniejsza? No pewnie, że jest mniejsza. Nagle się zmniejsza ta krowa. Już lalkę nosili po prostu. No, plus jeszcze w tej modyfikacji mamy jedną rzecz, która powinna być chyba... E, czekajcie, ona będzie... Gdzie ona może być? A tutaj, coś takiego. Zakładamy sobie to na klatę. Słuchajcie, i teraz jak weźmiemy zwierzę, to jeżeli dobrze nam się uda je chycić, to będziemy mogli sobie wziąć ją na opa, w sensie tak bardziej na, <laughs> na głowę. Będziemy mogli chyba wtedy wziąć dwa zwierzątka. Nie wiem, dziwne modyfikacje, ale słuchajcie, no to były te takie najprostsze, więc one wiadomo, że najkrótsze. Więc wydaje mi się, że możemy przejść już do kolejnej modyfikacji. Podejrzewam, słuchajcie, że nieraz mieliście w swoim Minecrafcie problem z jedzeniem, na przykład przez to, że nie mieliście zrobionej farmy, nie było w okolicy waszego domku po prostu zwierząt, bądź po prostu nie chciało wam się niczego sadzić i nie zbieraliście tych rzeczy. I brakuje wam żarła i nie ma tego, albo na przykład poszliście do kopalni i jak tak jak gamonie, nie wzięliście ze sobą jedzenia. No najgorzej, bo trzeba się wtedy wracać. No to mamy modyfikację, która temu radzi, słuchajcie. I o co tutaj chodzi, co to za modyfikacja? Jest to modyfikacja, która, słuchajcie, dodaje nam po prostu jakby yy, złoża. Na przykład złoża mięsa, tak. Mamy coś takiego jak teraz, do wykopania, takie bloki. Nie wiem, co autor, w sensie... Słuchajcie, jakby pomysł jest, nawet powiedziałbym, dobry, tak? No bo możemy sobie żarcie załatwić, ale... Czy, czy na przykład ja specjalnie sobie enchantuję kilof po to, że miał szczęście w sobie, że mógł wykopać więcej diamentów, czy po to, żebym wykopał więcej karotek? Jakby to jest bez sensu. Jak w kamieniu schowane w podziemiach może być żarcie, chleb, mamy upieczone mięso, nieupieczone, w zasadzie każde możliwe do tej pory. Ktoś stwierdził, że to będzie fajne, jakby zamysł dobry, ale wykonanie jak zawsze mi się wydaje u nas w Polsce, także...
Spoko, z jednej strony naprawdę spoko, idąc do kopalni nie martwimy się o jedzenie, jedzenie bardzo łatwo można zdobyć, wydaje mi się, że nawet za łatwo. No ale kurczę, no nie oszukujmy się, no kto by chciał z was kopać żarcie w ziemi? W zasadzie w kamieniu. Żrecie, znaczy jeść je, no. Nie wiem. Jakby skąd taki pomysł? Ja nie wiem, czy to by dobrze smakowało, no moje by smakowało obrzydliwie. No ale mamy taką możliwość, no to co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Możesz sobie taką modyfikację zainstalować. A my możemy w zasadzie przejść do kolejnej modyfikacji. No dobra, i tutaj zaczyna już się robić ciekawie, ponieważ zawsze zastanawiało mnie to, jakby, znaczy może nie tyle co zastanawiało, ale w pewien sposób dziwiło, po co dodawać do jednej gry na przykład drugą. Czyli na przykład po co w naszym Minecrafcie robić yy, Fortnite, skoro to nie będzie Fortnite i można sobie pobrać Fortnite i zagrać na przykład w Fortnite. Także mamy tutaj modyfikację, która nie dodaje nam Fortnite'a, jakby to nie o to chodzi, dodaje nam tutaj, słuchajcie, FNAFa. Dosłownie modyfikację FNAF Five Nights at Freddy, taką, której jeszcze nigdy nie przedstawiałem. I jest ona serio mega. Już wam pokazuję, o co tutaj dokładnie chodzi, jak to wszystko działa, ale mimo wszystko, że jest to dziwne, że w ten sposób to działa, jest to niesamowita modyfikacja. Już wam pokazuję, o co tutaj chodzi, a mianowicie mamy dos dokładne jakby tutaj odwzorowania y, tych głów i tak dalej z gry Five Nights at Freddy. Jest też na przykład głowa, która się za nami ogląda. Świetne, nie? Taki wystrój do domu, gdzie coś się za tobą patrzy. No niesamowite, tym bardziej wieczorem, kiedy idziesz siku. To wiesz, że po prostu możesz czuć się bezpiecznie, bo tutaj <laughs> patrzy na ciebie yy, miś. Mamy tutaj głowę Bonnie i tak dalej. Tutaj, słuchajcie, to jeszcze nie jest wszystko. W sensie nie każda tutaj, widzę, głowa działa też, nie? Jakby niektóre na nas patrzą, inne nie. Mamy też takie jakby lalki, to jest mantel. W sensie nie grałem, a... Puppet, Jezus, nie grałem aż tyle yy, w tą grę, więc wybaczcie, ale nie ogarniam tego aż tak bardzo do końca. Yy, mamy właśnie takie tutaj, niektóre czcionki, znaczy czcionki, tekstury nie działają. Mamy taki napój na przykład. Nieważne, bo najbardziej istotna w tej modyfikacji jest rzecz, że zostały do gry dodane moby właśnie z tej gry. Więc weźmy sobie, no powiedzmy te dziewięć jajek, jakoś to sobie dobierzemy. Phantom Freddy, no nie wiem, wszystko możemy dodać. I naprawdę, jeszcze nie widziałem modyfikacji, która by miała tak dobrze odwzorowane postaci. No patrzcie. No są niesamowicie odwzorowane. Oni są w ogóle mocni jacyś? Sprawdźmy to. On mnie nawet lubi. Tylko się na mnie dziwnie patrzy, to, to jest przerażające. I jak go uderzam, to brzmi jak metal. Śmiesznie. Aha, bo on się nie będzie ruszał, on się będzie chyba ruszał, jak nie będę patrzeć. W każdym razie, słuchajcie, mamy, to jest Bonnie? Chyba tak, ale to świetna modyfikacja z jednej strony, z jednej dziwna, ale no...
Dosłownie wszystkie postaci, jakie mogliśmy spotkać w tej grze, są tutaj i wyglądają cudnie wręcz, no. Nawet Mantle, która w sensie ma zupełnie, znaczy te też mają w zasadzie inne jakby kontury niż inne moby, też wyglądają kozacko. Circus Baby, nie wiem, nie kojarzę większości z tych postaci, nie grałem tyle FNAFa, więc no. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, masz dziwne oczy, nie patrz tak na... Nie patrz tak na mnie! Kituszki se zrobi i myśli, że świetna jest. Nie, nie jest. Plushtrap, yy, nie wiem kto to jest, też nie mam pojęcia. Fredbear, mi się... O, i się śmieje na przykład. Także mamy mnóstwo, to jest naprawdę mnóstwo mobów, zresztą jak widzieliście sami przed chwilą, jest tutaj jest, jest ich jeszcze więcej, które możemy sobie przywołać. Weźmy, do, dlaczego miałbym tego na przykład wam nie pokazać, przecież możemy jak najbardziej.
Did you know that I was on stage once?
Oje!
It wasn't for very long, only one day.
Możesz mnie nie... Nie strasz mnie! Chcesz coś powiedzieć, to mi uprzedź wcześniej. No i to są te takie typowe postaci akurat chyba z tego FNAFa pierwszej części, z czego przynajmniej ja kojarzę, no może tego nie, nie kojarzę, ale większość stąd kojarzę, w takim... Tego też nie kojarzę. Tego też chyba nie kojarzę, no nie wiem. Aha, mamy jeszcze coś takiego. Takiego spalonego Freddy'ego. Więc powiedzcie mi, czy ta modyfikacja wam się podoba, czy nie. I podejrzewam, że wiele osób będzie chciało mieć ją w swoim świecie. Także oczywiście możecie sobie pobrać to jak najbardziej. Macie modyfikację, nazwę modyfikacji w opisie. Wystarczy, że sobie w goglach wpiszecie, będziecie mieli wszystko. Więc słuchajcie, wydaje mi się, że możemy przejść już do kolejnej modyfikacji. Ej, a ta świnia zrobiła dwie kupy w jednej, prawie cały blok tutaj kupy zrobiła. Co za świnia, co ty żeś żarła? Nieważne, słuchajcie, przejdźmy do kolejnej modyfikacji, tak jak już mówiłem. I tym razem pokażę wam modyfikację, która z góry została stworzona tak, żeby była dziwna. W sensie dziwna, głupia i bezsensowna. Naprawdę, bo zacznijmy sobie na przykład od tego, że autor podaje... Nie, to, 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 to nie jest w ogóle z tego świata jakby blok. Czekajcie, czy ja znajdę tutaj blok taki, na jakim mi zależy? Eee, chyba, chyba nie. W sensie mamy modyfikację, która dodaje nam, słuchajcie, na przykład nową zbroję, jest świetna. Na przykład dlatego, że y, każda z nich dodaje nam po, po, po jednym punkcie zbroi. Praktycznie w, w ogóle nic nam nie daje. I można założyć ją na przykład tak. Po prostu zakładamy ją krzywo i daje po jednym, <laughs> jednym, jednym punkcie. W sensie jest to najbardziej bezużyteczna zbroja, jaką widziałem. Nie daje nam praktycznie w ogóle ochrony. Właśnie na, na tym polega ta cała modyfikacja, że jest taka dziwna. Mamy Roblox Arm, rękę Robloxa, która też nie <laughs> wygląda jak taka ręka. I to jest zamiar tej modyfikacji, w sensie zamiar autora, stworzyć coś takiego. Mamy nowy blok, słuchajcie, Portable Dirt. I to jest taki dirt, wygląda jak ziemia, tylko po prostu bez kolorów. Co najzabawniejsze, możemy sobie, słuchajcie, z tego utworzyć portal. Tak, dosłownie możemy sobie utworzyć portal, który nie będzie działał. Tak, i to nie tak, że coś się popsuło. Autor To napisał, że no, po prostu nie będzie działał i tyle. <laughs> I tak to działa. Taka modyfikacja, serio, joke mod możecie sobie wpisać, ona istnieje, więc to, znaczy tutaj nawet macie Terrible Poops, bo, Poops item, w sensie, no sami widzicie, jak nazywa się ta zbroja, tak, no jakby ona nie napawa, nie napawa optymizmem, jakby nie, nie za bardzo chciałem chyba z niej korzystać. Plus mamy jeszcze jedną rzecz, a mianowicie jeżeli chodzi o picie, możemy się napić Bepis i też nie wiem, co to jest, nie mam zielonego pojęcia, co znaczy Bepis nawet. Możecie napisać w komentarzu, jeżeli wiecie, możemy to wypić. I to daje nam yy, wszystko w zasadzie, co się da. I nawet mamy różowe serduszka w tym momencie. Także tak wygląda ta modyfikacja. Jeżeli chcecie, możecie sobie ją pobrać. Czy da się skraftować tą zbroję? Nie, ale da się ją w ogóle na przykład zrobić. Więc jakby ktoś chciał sobie taką modyfikację wgrać, z której nie da się korzystać normalnie, to polecam. Dziwna modyfikacja. Dobra, nieważne, słuchajcie, przejdźmy do kolejnej modyfikacji. Także słuchajcie, kolejna modyfikacja będzie tutaj odnosiła nam się do pewnego, jak to się nazywa, mema? Do kapy, w sensie taka piosenka była. No właśnie, taka piosenka była i ona dodaje nam rzeczy do gry. A mianowicie, nie, nie, nie z każdej z nich możemy w ogóle korzystać. W sensie to jest dosyć dziwne, potrzebujemy jakieś inne modyfikacje. W każdym razie, dodaje ona nam takie rzeczy, jak tutaj widzicie. Mamy taktycznego combat burgera, <laughs> który daje nam wszystkie najlepsze rzeczy w zasadzie, jakie może nam dać po zjedzeniu. Tak jakbyśmy zjedli sobie złote jabłka, albo chyba nawet lepsze od tego złotego, takiego fajnego jabłka. Fatty Food Injector, w sensie żeby jeść dzięki temu. Nie wiem, po co to powstało, mogę wsadzić to wieśniakowi? Nie, nie mogę tego wstawić wieśniakowi, ale możemy na przykład y, craftować sobie właśnie w większości te rzeczy. Nie, nie wszystkie możemy craftować. Po prostu mamy też do zbierania w podziemiach takie oto rzeczy. Mini kappa. Aha, dobra, w sensie możemy sobie skraftować mini kappa paste i wtedy to możemy sobie przepalić. Mini kappa ingot i coś takiego się craftuje? Nie wiem, jakoś tak. Dziwne rzeczy, to w ogóle niewidoczne. Co to za modyfikacja jest w ogóle? Fatty... Aha, liquid. Aha, czyli możemy sobie tutaj wsadzić co? Mięsko i to nam się wtedy zrobi, że nie musimy tego jeść, tylko tak normalnie? Co jest? Halo, a weźmy tu sobie szybkość na przykład, wstawmy tutaj. O, da się. O, i się napiło niby? Tak, słuchajcie, i teraz możemy na przykład chyba kogoś tym... Co, co z tym zrobić możemy? Co jest? Nie rozumiem, o co chodzi w tym, tej rzeczy. Nieistotne, w każdym razie mamy inne jeszcze przedmioty. Kappa Anvil. W sensie jest niezniszczalny i to jest normalnie jakby anvil, z którego możemy korzystać? Tak! Normalnie możemy sobie craftować w tym rzeczy, tak? Na to by wychodziło. W sensie nie craftować, a ulepszać. Dobrze mówię, czy źle? Czekajcie, spróbujmy sobie coś zrobić, na przykład kill off.
Yy, żelazny kilof, dajmy na imię żelazny D. Tak, działa, po prostu on się nie będzie psuł, więc w zasadzie chyba jest lepszy od tego zwykłego. Do tego, słuchajcie, mamy zbroję, która jest fajna dosyć, bo dwanaście punktów defa to jest dosyć dużo, ale najzabawniejsze, że nie możemy z niej skorzystać. Nie da się jej założyć. Nie możemy, jest dobra, ale po co nam? Auto stwierdził, że nie potrzebujemy jej zakładać. Więc to nie mamy możliwości włożenia tej zbroi, fajnie, bawmy się, <laughs> świetna po prostu modyfikacja. Ale mamy tutaj akurat możliwość zrobienia sobie na przykład tutaj, jak widzicie, narzędzi. Te narzędzia już normalnie działają, są mega szybkie, co jest fajne, akurat to mi się podoba w tej modyfikacji. Z tym, że no jest porąbana, w sensie, bo odnosi się do całego tego mema, dlatego tak to nazwałem. Dosyć szybko kopie ta łopata, możemy ją sobie normalnie craftować, więc spoko. Wydaje mi się, że chyba spoko, to też powinno dos-, dos-, dosyć szybko kopać. Plus właśnie to, że możemy jeszcze wszystkie jakby tutaj połączyć w jedno, dzięki czemu możemy, oj, bez game moda byłoby lepiej, możemy kopać wszystko naraz. To jest akurat mega, to fajna rzecz taka, że możemy naraz wszystkie rzeczy kopać bez zmiany narzędzi. No i dobra, no i co tutaj mamy jeszcze? Aby to złotą głowę, Golden Kappa. Możemy to używać? Nie wiem, do czego jest ta głowa, ale po prostu jest taka sobie i sobie tak lata i to jest ta głowa kappa, nie? Taka w sensie, jak jest ten bebik. Także jest taka modyfikacja, słuchajcie, jeżeli chcecie, możecie sobie pobrać. Nie po co, bo ciężko zdobyć te wszystkie przedmioty, ale no, jeżeli chcecie, to możecie, może przejść do kolejnej modyfikacji. Kolejna modyfikacja jest niezwykle kulturalną modyfikacją, y, ponieważ możemy dzięki niej, słuchajcie, napić się. Dosłownie możemy się napić. Na przykład herbatki. Tak, możemy sobie przygotować herbatę w naszym Minecrafcie, słuchajcie. W sensie jest to dosyć dziwne, jakby nie wiem, czy to jest to, co chciałem robić w Minecrafcie, grając, po prostu chodzić i przygotować sobie herbatę, którą trzeba zagotować i nabierać wodę do dzbanka. To, to jest dziwne jakby, w sensie, jakby przygotowywanie herbaty w Minecrafcie. Ja rozumiem, gdy przygotowali napój taki, że możemy sobie po prostu skraftować, okej, ale no nie, że trzeba kraftować dzbanuszek, trzeba sobie kraftować szklankę i musimy to jakoś połączyć ze sobą, wtedy dzięki temu możemy sobie zrobić herbatkę do tego, żeby cokolwiek wyszło. Aha, no przecież jak mamy teraz wodę, już nape- napełniony taki kubek, no to potrzebujemy oczywiście, jakże, tutaj przecież piec, żeby tą wodę podgrzać. Tak, świetne. Jakby, gdzie tutaj węgiel? Weźmy sobie węgla. Więcej węgla! Dobrze. Tutaj proszę to wsadzić tutaj do góry i nasza woda może się wtedy zagotować, słuchajcie. Jak zagotuje nam się woda, najprawdopodobniej będziemy mogli wlać sobie już do kubeczka wodę. Chyba. Chyba że nie będziemy mogli sobie wlać do kubeczka wody. Nie wiem, czy to jest ograniczone czasowo, czy nam to za chwilę nie zniknie. Czy robimy tak, plus do tego przyda się jeszcze jakaś herbatka. Najlepiej weźmy sobie zieloną herbatkę, bo czemu nie, na przykład zielona herbatka też bardzo spoko. To możemy dać tutaj, to tutaj. I proszę bardzo, mamy filiżankę zielonej herbatki, którą teraz, słuchajcie, jak, jak najbardziej ze smakiem możemy sobie skosztować i ona całkowicie nic nam nie daje.
No nie, po prostu nic nam nie daje. Serio, możemy stworzyć sobie tylko herbatę i nic więcej. Jakby... Po co tworzyć takie modyfikacje? Nie rozumiem tego. Jakby tym, żeby jeszcze taką herbatkę, słuchajcie, stworzyć, mamy specjalny sampling, w sensie nasio-, ten, no, sadzonkę, dzięki której możemy utworzyć sobie wielkie drzewko, takie herbaciane drzewko. I teraz możemy niszczyć liście bodajże. I z tych liści będą chyba nam lecieć wtedy, yy, no, krzoki, z których można zrobić herbatkę, albo trzeba będzie to jakoś wyciąć. <coughs> A nie, teraz na przykład... Ej, won sobie tutaj lejesz. No, w każdym razie można sobie wyciąć i teraz z tego zrobić torebkę na herbatę. I możemy sobie zaparzyć. Także jakby na przykład jakbyście sobie grali w Minecrafta i ciocia chciała zajrzeć do was na save'a, to na spokojnie jak przyjdzie możecie dać jej herbatkę, żeby nie mówiła, że jesteście niekultura-, niekulturalni. Możecie zagotować. A niech ma, niech się herbatki napije. No przecież czemu nie, no nie? Słuchajcie. Świetna modyfikacja, także <laughs> chyba sobie dodam i będę z rodzinką w porąbanym Minecrafcie popijał herbatkę. Także przejdźmy do ostatniej już modyfikacji. Ostatnia modyfikacja, moi mili, jest najlepszą modyfikacją, jaką możemy sobie w naszym Minecrafcie wyobrazić, ponieważ sprawia ona, iż nasze łóżka stają się lepsze. I co ja przez to rozumiem, czytając y, taką informację o tej modyfikacji? To, że na przykład y, możemy się położyć na łóżku wtedy, kiedy będziemy chcieli, czyli na przykład mamy dzień, to możemy się przespać, nie? Żeby zniknęły moby, cokolwiek się stało, zrobiła się noc. Z jednej strony fajnie, nie? Możemy w ten sposób sobie to zrobić, okej. Nie! Autor stwierdził, że to łóżko jeszcze będzie bardziej fajne. I co nam przygotował, słuchajcie? Przygotował nam naprawdę niesamowitą modyfikację, która umożliwia bardzo dużo rzeczy, która sprawia, iż nasz Minecraft jest teraz kompletną grą, a mianowicie każdy blok, który położysz w swoim świecie, zmienia się w łóżko. I nie, nie możesz się na nim położyć. Wszystko, co byś chciał zrobić, zmieni się w łóżko. No brawa dla tego pana, który to wymyślił. No po prostu, no jak niesamowita modyfikacja, tak ja nie wiem. Bierzemy sobie kobel i mamy łóżko. No świetna modyfikacja. Ja nie wiem, naprawdę jak... To trzeba być ignorantem, żeby nie docenić jakby tutaj mądrości tej modyfikacji. Jest świetna. Naprawdę jest świetna. Jakby... Chyba nie będę dalej komentował tej modyfikacji, po prostu zakończę ten odcinek, także dziękuję wam bardzo, że byliście. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu świetne łóżko! To będę wiedział, że oglądaliście do końca i będzie mi miło. Także trzymajcie się, słuchajcie, cieplutko, do zobaczenia, siemaneczko, cześć, papa, slime idzie spać, albo mnie pobić.